Dzień dobry. Miejska i Powiatowa Biblioteka Publiczna w Będzinie. W każdą ostatnią środę miesiąca w czytelni głównej mamy zajęcia klubu rękodzielniczek. Spotykamy się wtedy, szydełkujemy sobie, robimy frywolitki i różne inne takie rękodzieła. Inspirujemy się wzajemnie, wymieniamy się projektami i wzorami. W związku z epidemią koronawirusa niestety musimy pozostać w domu i nie możemy się spotykać. Nie znaczy to jednak, że musimy rezygnować z naszej ulubionej aktywności. Dlatego zostań w domu i szydełkuj z nami. Będzie to cykl zajęć, które będziemy prezentować dla Państwa w poniedziałki i czwartki. Na dzisiejsze zajęcia przygotowałam dla Was taką torbę szydełkową według Joli Mazurek. Bardzo fajna torba, poręczna, ciekawy wzór, rozmiar taki w sam raz, jak lubimy, tak żeby zmieścić i dokumenty, i zakupy. Ja ją zrobiłam z takiego srebrnego sznureczka 2-mm, szydełkiem numer 4, ale można ją zrobić z każdej włóczki, jaką macie dostępną w domu. I dzisiaj będziemy sobie taką torebkę robić z włóczki, uciekło mi szydełko, Yarn Art Jeans. Ja mam tutaj białą i czarną. Będziemy sobie robić z tej włóczki. Tutaj mam szydełko numer 3. I zaraz pokażę, jak taką torebkę zrobić. Żeby zacząć taką torebkę, musimy sobie zrobić magiczne kółeczko. I tutaj robimy sobie pierwszą pętelkę na tym magicznym kółku i wykonujemy na niej 3 oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. Będą one stanowiły słupek pierwszej ścianki naszej torebki, bo torebka składa się z 4 ścianek i później w każdym rzędzie każdą ściankę musimy powiększyć o 4 słupki. Każda ta ścianka składa się początkowo z 4 słupków i proporcjonalnie w każdym rzędzie o 4 słupki ją powiększamy. Czyli tak, mamy tutaj pierwszy słupek z 3 oczek łańcuszka. Robimy drugi słupek, 2, 3, 4. Dwa oczka łańcuszka na narożnik i robimy kolejną ściankę z 4 słupków. Raz, 2, 3, 4. Kolejne dwa oczka łańcuszka na narożnik i znowu 4 słupki na trzecią ściankę. Raz, dwa, trzy, cztery. I robimy dwa oczka łańcuszka na narożnik i ostatnią ściankę z 4 słupków. Raz, dwa, trzy, cztery. I zamykamy sobie okrążenie w taki sposób, że nie tak jak w poprzednich narożnikach, robimy sobie jedno oczko łańcuszka i jeden półsłupek nawijany, czyli nawijamy sobie tutaj pętelkę, wkuwamy się w trzecie oczko łańcuszka tego pierwszego słupka i jak mamy takie trzy pętelki, o, tu na szydełku przeciągamy pod nimi tą nitkę wiodącą i przechodzimy do kolejnego rzędu. I zaczynamy ten pierwszy narożnik troszkę inaczej niż będziemy wykonywać kolejne narożniki. Robimy 3 oczka łańcuszka i każdy, tak jak mówiłam, każdą ściankę musimy zwiększyć o dwa słupki, czyli tak jak mówiłam, nie, o 4 słupki, czyli dwa słupki z jednej strony, dwa słupki z drugiej strony. I w ten pierwszy narożnik wkuwamy jeszcze oprócz tego z oczek łańcuszka dwa słupki, 3. Czwarty słupek wbijamy już za tym pierwszym słupkiem z dolnego rzędu. 5, 6. Siódmy i ósmy słupek robimy w narożniku. 7, 8. Robimy dwa oczka łańcuszka na narożnik i wkuwamy się tutaj, powiększamy ściankę o 4 słupki, czyli dwa słupki na początku. I teraz ten trzeci słupek, nie będziemy robić tego trzeciego słupka w narożniku, tylko wkuwamy się w to pierwsze oczko tutaj, pierwszy słupek, o. Musimy sobie troszkę odchylić. 3, 4, 5, 6, 7, 8 w narożniku robimy. Dwa oczka łańcuszka, oczywiście na narożnik i znowu w narożniku zaczynamy od dwóch słupków, bo powiększamy tą ściankę o 4 słupki. 3, 4, 5, 6, 7, 8 robimy w narożniku. Dwa oczka łańcuszka i na narożnik i powiększamy kolejną ściankę. Robimy dwa słupki tutaj na początku w narożniku. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i w narożniku robimy 7, 8 i zamykamy okrążenie. Czyli robimy jedno oczko łańcuszka, tak jak wcześniej, półsłupek nawijany, wkłuwamy się pod trzeci oczko łańcuszka tutaj w tym pierwszym słupku. O, przeciągamy nitkę i tutaj jak mamy trzy pętelki, znowu przeciągamy tą nitkę wiodącą, przechodzimy do kolejnego rzędu. Ja przerobię z Wami jeszcze ten trzeci rząd tak dla utrwalenia, czyli robimy tak. Trzy oczka łańcuszka, raz, dwa, trzy, dwa słupki w tym pierwszym narożniku dodatkowe, bo znowu dodajemy 4 słupki na każdej ściance, czyli jak było 8, to teraz będziemy mieć 12, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 w narożniku. Raz, dwa, dwa oczka łańcuszka na narożnik. Znowu dodajemy dwa słupki w narożniku, żeby zacząć kolejną ściankę. Raz, dwa.
Tutaj wkuwamy się przed pierwszy słupek, w oczko 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. W narożniku robimy słupek 11 i 12, ponieważ zwiększamy ściankę. Narożnik oczywiście dwa oczka łańcuszka i tutaj raz, w narożniku dwa słupki, potem 8 słupków, tyle, czyli co na ściance, czyli będzie 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i w narożniku 11, 12, 11, 12. Dwa oczka łańcuszka w narożniku i robimy ostatnią ściankę, czyli dwa pierwsze słupki w narożniku, potem 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 w narożniku. I tak sobie o 4 słupki zwiększamy każdy rządek, każdą ściankę w każdym rzędzie. Tu jeszcze zakończamy tak jak wcześniej jedno oczko łańcuszka, półsłupek nawijany, wbijamy w trzecie oczko łańcuszka pierwszego słupka, przeciągamy. O. I tak sobie zwiększamy każdą ściankę, każdy rządek o 4 słupki na każdej ściance, aż osiągniemy wielkość, jaką chcemy mieć torebki, czyli dno, żeby miało tak jakoś 25-30 cm, tutaj na takiej krawędzi bocznej. Tak jak ja tutaj robiłam w tej torebce, ta krawędź dna to jest 26 cm. I taka wielkość jest torebki bardzo fajna, bo wszystko nam się do niej mieści, nie jest za duża, nie jest za mała. I tak sobie róbcie okrążenia tego dna, aż ta szerokość tutaj boku będzie miała 25-30 cm. I przejdziemy do robienia ścianek. A jak zrobić ścianki, pokażę na następnym spotkaniu w czwartek. Do zobaczenia!